Witajcie kochani w dzisiejszym vlogu. Jedziemy właśnie do stajni z Matim i dzisiaj będzie wyjątkowy wyjazd do stajni, ponieważ bierzemy drona i urządzamy sobie galop po ściernisku, które, które wczoraj zrobili. Także zapraszam do oglądania, bo będzie super vlog. A dzisiaj mam ubrane jakąś zwykłą koszulkę z Tomiego, jeansowe bryczesy z parkura z pełnym lejem i skarpetki ze Spuksa, najwygodniejsze jakie po prostu mam, bo są takie cieniutkie i super na lato. Biorę moją stertę wypranych czapraków, <laughs> popręgów, podkładek i jedziemy. I wjeżdżamy sobie do stajni. Pastwiska tym razem puste, bo konie już zeszły na obiad. Hejka księżniczko, ty już chcesz wyjść po marchewę. No, cześć. Poproś ładnie. No, dobrze, proszę. <laughs> Marchewecka jedna. Poproś. Poproś. No, prawie, prawie dobrze, ale masz. Sprzęt uszykowany. Dzisiaj mam fioletowy czaprak pasujący do fioletowej bluzki oczywiście. No i zaczynamy czyścić i siodłać. Księżniczka. Dila wyprowadzona już do czyszczenia. Zawsze ją wyprowadzam w ogłowiu, żeby było już szybciej, bo potem ten kantar trzeba zmieniać, przemieniać i tak dalej. No więc bierzemy się za czyszczonko. No to najpierw zaczynamy Magic Brushem, tak jak wiecie. Idealna szczotka do usunięcia kurzu, yy, sklejek, potów. Teraz użyjemy miękkiej szczotki, aby dokładnie już teraz oczyścić kurz z każdych zakamarków i nadać sierści blask. Tą szczotką teraz czyścimy grzywę.
Tą samą szczotką teraz czyścimy ogon, ale pamiętajcie, żeby nigdy nie stać za koniem, jak czyścicie ogon, tylko bierzecie ogon sobie tak z boku i z boku go czyścicie. Bo nawet koń niechcący odganiając się od muchy może was kopnąć. Dobra. No i ostatnim etapem czyszczenia są oczywiście kopytka. Taką oto kopystką podnosimy nóżkę, Dila noga. I dokładnie wyciągamy cały gnój. No idziesz?
Po co nagrywać cztery kopyta, jak można jedno?
Dwa tylko. No i zaczynamy teraz siodłać Dilę. Najpierw czaprak. No i nasza podkładka moja ukochana z Binderyna. Teraz przychodzi siodło. Siodło jest skokowe, więc jest naprawdę leciutkie. Ono się tylko wydaje takie ciężkie, ale patrzcie, bez problemu je wkładam na grzbiet Dili. Z tej strony, z drugiej strony muszę poprawić, żeby było prosto. I teraz bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie, żeby podnieść cały przód czapraka i tą podkładkę pod siodło, żeby był taki aż dzióbek. Wtedy nie będzie się obcierał w kłąb konia i będzie dobrze siodło dopasowane i będzie dobrze leżało. Dobra. No i teraz przychodzi czas na popręg. Przypinamy tutaj do przystół. Na razie na pierwszą dziurkę, bo Dila jest grubas i nie pójdzie dopiąć z drugiej strony. No i przechodzę z drugiej strony i zapinam z drugiej strony. Na koniec zakładamy kaloszki. Kaloszki po to, ponieważ ma ortopedyczne podkowy okrągłe i tylnymi kopytami puka sobie w tą okrągłą, wystającą podkowę i może sobie ją zdjąć, dlatego zakładam jej kaloszki. No i oczywiście ochraniacze na kołki. No i z tyłu.
Dila ma już założony ogłowie, ale trzeba teraz podopinać wszystkie paski, bo nie, do, nie, dopo-, nie <laughs> zapinam jej na czas czyszczenia. Bez sensu, żeby jeszcze miała ciasno. Dopiero przed samą jazdą. Wszystko musi być prościutkie, nic nie może być zawinięte, bo konia będzie uwierać. Jeśli tu wchodzą dwa palce, to wtedy jest dobrze zapięte. Teraz skośnik. Skośnik jej zakładam dlatego, ponieważ ona y, przekłada język przez wędzidło. I no nie umiem jej tego oduczyć. Jak nie ma skośnika, od razu język jest przełożony przez wędzidło i brak kontroli nad koniem. I ostatni pasek pod gardle. Tu trzeba tak zapiąć, aby wchodziła cała pięść. Jak się mie-, pięść mieści, to jest dobrze zapięte. Zakładamy kask. Pamiętajcie zawsze w kasku, bezpieczeństwo. I rękawiczki. Rękawiczki zakładam zawsze, bo mi się strasznie od tych wodzy palce obcierają aż do krwi. Więc nie wyobrażam sobie jazdy bez rękawiczek. I idziemy na plac. No i wsiadamy na Dilę. Tylko ze schodków, ponieważ ona jest tak wysoka, że inaczej nie wsiądę. Wracamy wodzę, wodzę do jednej ręki. Hops. I hops. Ja już jestem. Siedzimy sobie i trenujemy. <laughs> Najpierw porządna rozgrzewka, bo jak wiecie, Dila to nawet godzinna rozgrzewka, a potem idziemy na pole, na ściernisko i Mati będzie nas nagrywał dronem, jak galopujemy, <laughs> więc czekajcie.
Przyszliśmy już na ściernisko. Mati się rozstawia z dronem. I zaraz będziemy nagrywać.
My już po nagraniach na ściernisku. Teraz schłodzimy Dilę. Nogi. Pamiętajcie, że jak jest upał, zawsze po jeździe trzeba schłodzić porządnie koniom nogi. Dila trochę odsapnęła, więc mogę już ją całą chłodzić. Nie? Dla ochłody trochę wody. Dila lubi być taka <laughs> mokra. Jesteśmy już w boksie. W boksie ściągamy ogłowie. Wszystkie paski trzeba rozpiąć porządnie. I hop, na dół. Super. Teraz tą oto maścią z Sandomilem smaruję jej potylicę. Zawsze po treningu, czasem też przed treningiem, ale zawsze po. Porządnie. Przez to, że miała kiedyś uraz i nie chcę, żeby ten uraz powracał. A Dila to lubi. Taki masażyk. Nie? Tobie się to podoba. Z jednej strony i z drugiej strony. O, chodź tu. Już do żarcia. Wypuściłam po jeździe Dilę na trawkę. Niech sobie jeszcze poskubie. A my idziemy na najlepsze lody w naszej stajni. Jak Dili wys-, wyschły nogi, to teraz rozgrzewamy. Już jest wieczór, więc już możemy jej owinąć w bandaże. Ale najpierw tak, mam tutaj taką arnikę, którą rozgrzewam nogi. Na to daję podkładki i na to owijki, tak żeby to poprawia regenerację, także zmniejsza opoje. I od tygodnia takie coś robimy. Zobaczymy, jakie przyniosą efekty. Tutaj mamy takie podkładki pod owijki, które dodatkowo y, utrzymują ciepło na nodze. Najpierw nakładamy owijką, znaczy tą podkładką. I na to przychodzi owijka. I ciasno trzeba zawiązać, żeby przypadkiem w nodze się koniowi nie odwinęło. Oj, oj, bo się zaplącze. Więc ciasno zawiązuję.
Dila zawinięta, gotowa do spanka. Nie? Idziesz już spać, <laughs> koniczku. No, pięknie. Ja już przybyłam do domu, montujemy dla Was filmy z Matim. Mamy cztery filmy do zmontowania, więc będzie się działo, bo najpierw aż dwie części Q and A, ponieważ wyszło tego ogrom. Czyszczę plus czyszczenie sprzętu, plus, plus będzie genialny filmik, historia Dili, poród Dili, moje pierwsze, y, spotkanie z Dilą, to jak ją kupiłam. Wszystko będzie na filmiku, więc no, czekajcie. <laughs> Do zobaczonka i dziękuję za oglądanie.